Stal Rzeszów, Bytovia Bytów trzy do dwóch. Po tak zaciętym meczu zwycięstwo chyba smakuje bardzo dobrze.
Wynik na pewno cieszy, chociaż myślę, że mogliśmy nie dopuścić do straty przynajmniej jednej bramki i wcześniej zamknąć mecz, ale zwycięstwo jest i to cieszy najbardziej.
No dzisiaj Stal potrafi, pokazała, że potrafi grać dobrze w piłkę, ale my też potrafiliśmy na to dobrze reagować, bo po, zaraz po bramce trafialiśmy bramkę. To chyba też pomagało, że od razu po bramce była bramka dla nas.
Jak to się mówi, po straconej bramce czy tam strzelonej najważniejsze jest to pięć minut i my potrafiliśmy naprawdę po straconej bramce strzelić od razu bramkę, czego wcześniej nie umieliśmy zrobić, a teraz to wychodziło i dzisiaj naprawdę pokazaliśmy charakter, myślę, jako cała drużyna i pokazaliśmy taką ducha walki takiego, myślę.
Szkoda też, że Norbert Hołtyn w tej ostatniej, z jednej z ostatnich akcji meczu nie zamknął już tego wyniku, bo wtedy już chyba byłoby się zdecydowanie łatwiej by się grało.
Myślę, że na pewno, ale z tego co słyszałem, Norbertowi piłka została pod nogą i nie mógł tego trafić. Aczkolwiek gdyby było dwa dwa, no to myślę, że na pewno w szatni by było troszkę ciężko z nim.
Ale tak zauważyłem, że chyba lepiej nam idą te spotkania z tymi zespołami z wyższych pięter, że tak powiem, tabeli, bo te mecze gdzieś tam, tak jak przed tygodniem ze Skrą Częstochowa, która była niżej, czy na wcześniej Gry Wejherowo, troszeczkę to gorzej wyglądało dzisiaj takie spotkania właśnie, czy, czy przed dwoma tygodniami z Górnikiem Łęczna, to wygląda zdecydowanie, zdecydowanie lepiej.
Myślę, że coś siedzi w naszych głowach, że na trudniejszego rywala łatwiej się nam nastawić także na walkę, na grę, a z, ze słabszym myślimy, teoretycznie słabszym, myślimy, że ta bramka przyjdzie sama, że ten wynik y, przyjdzie sam, że mecz po prostu się ułoży jakoś pod nas, a to nie jest tak. I myślę, że od dzisiaj właśnie będziemy się skupiać na tym, żeby to zaangażowanie, jakie było dzisiaj, na każdym meczu, nieważne jaki przeciwnik, ważne, żeby było zaangażowanie, bo od tego powinniśmy zaczynać.